Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego lipca. Na polu trochę pogoda jest niesprzyjająca, bośmy myśleli zrobić na polu nagranie, tak w plenerze, ale pada, dlatego przenieśliśmy się tutaj do tej salki, tak jak przy poprzednich nagraniach. Chcemy z panią Zofią kontynuować. Pani Zofia tu we własnej interpretacji wiersze, które napisała przedstawi. Drugą część tych wierszy, tak jak to w tym swoim prywatnym notatniku pani Zofia nam uprzystępniła. Tematyka tych wierszy jest następująca. Pierwsze strony będą mówiły o Bożym Narodzeniu i o Wielkanocy. Są to przemyślenia, które prezentuje pani Zofia w formie życzeń. Jeszcze powie tutaj o tych okolicznościach, jakie towarzyszyły tym życzeniom. Następny temat, następne nagranie będzie poświęcone matce, ojcu. Kolejne e, nagranie to życzenia w różnych okolicznościach. Kolejne e, znowu, czyli już raz, dwa, trzy, cztery to będą religijne teksty. Zawsze jakiś tam element religijny w tych wierszach się pokazuje. Z kolei o błogosławionej Karolinie kilka stron też wiersze ułożyła pani Zofia, o szkole, pierwszej komunii i jeszcze tam jeden czy drugi wierszyk stanowiłyby ostatnią część, które będziemy tutaj proponować. Taka jest tematyka tych najbliższych i może no, tych wierszy jest więcej jeszcze, ale tyle uprzystępnionych, wybranych pani Zofia nam tu zaprezentuje. Teraz przechodzimy do części pierwszej, umiłowanym tematem pani Zofii, Są święta Bożego Narodzenia, chociaż we wakacje, ale tuśmy przynieśli symbol dzieciątka leżącego w żłobie. Mamy tutaj przed sobą. Głębokie treści związane z Bożym Narodzeniem ujmuje pani Zofia w formie życzeń świątecznych. Prosimy bardzo o takie przedstawienie tych swoich przemyśleń.
Życzenia na Boże Narodzenie. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimnym śniegiem dmucha, w serce złamane i smutne cicho wstępuje otucha. <clears throat> To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu już wieków pod dachem miłej kolędy Bóg się rodzi w człowieku. Radosnych, pogodnych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzy każdy właśnie uczestnik tej, tej, tych życzeń. <clears throat> Inne życzenia. W noc jasną, cichą, jak nigdy na świecie, przybyłeś do nas, Jezu, jako małe dziecię. Taki bezbronny, niewinny, pokój nam zwiastujesz. Światu niesiesz miłość, nadzieję budujesz. <clears throat> Gdzie lud stroskany, słabością zniewolony, tak wyrosłeś ubogi, bez berła, korony, a królem zostałeś serc, dusz zbawicielem. Jakże wielka to tajemnica, jesteś naszym odkupicielem. Ukochałeś nas, choć nie wiemy za co. Nauczyłeś kochać, przebaczać, dziękujemy za to. Rodzaju ludzki, miej ucho otwarte, nie pozwól, aby to, co Chrystus dokonał, stało się martwe.
I dalsze życzenia na Boże Narodzenie. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimnym śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne cicho wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu już wieków pod dachem tkliwej kolendy Bóg się rodzi w człowieku. Radosnych, pogodnych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku życzę. I jeszcze na Boże Narodzenie. W tę cichą, świętą noc ptaki niby dzwoneczki cieszą się kolendą. Chrystus nam się narodził i nowe dni będą. Do stajni betlejemskiej aż od brzegów Wisły ptaki i sarny dziwować się przyszły. I kwiaty, choć to zima, czas mroźny i cichy, niosą mirrę, kadzidło i złote kielichy. A mały Jezus smutny w drzwi patrzy i czeka, by wśród witających go zobaczyć człowieka.
Tuśmy pominęli dwa wiersze. Te.
Tak?
Prosiłbym, żeby również pani to przedstawiła.
Aha, dobrze, dobrze. Niech się spełnią świąteczne życzenia, te łatwe i trudne do spełnienia. Niech się spełnią te duże i małe, te mówione głośno lub wcale. Niech się spełnią te wszystkie, krok po kroku. Niech się spełnią w nowym roku. I dalej jeszcze życzenie na Boże Narodzenie. Niechaj ziemię rozśpiewa kolenda, każdy dom i każdego z nas. Niech piękne bożonarodzeniowe święta niosą wszystkim betlejemski blask. W ten świąteczny czas Bożego Narodzenia, łamiąc się opłatkiem, składamy życzenia wielu łask Bożych, szczęścia, powodzenia, aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej było. <clears throat>
Pani Zofia wspomniała o takim zwyczaju obdarowywanie szczodrokami. Niech pani wspomni, jakie to były te szczodroki, o co tutaj chodzi, bo nie wszyscy może dzisiaj już wiedzą.
E, tak, tak, właśnie, właśnie, w okresie Bożego Narodzenia, <clears throat> kiedy przychodził nowy rok, kończył się stary, stary rok i nowy rok przychodził, był zwyczaj po wsiach, że kobiety piekły malutkie takie placki, małe, to chlebusie były małe, drobne i e, rozdawały tym, co przychodzili w nocy z, z ostatniego dnia na, bo, na Nowy Rok. W nocy przychodzili z życzeniami i, i tak mówili, takie były życzenia. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby wam się urodziła pszeniczka i groch, i żytko, i wszystko, i żebyście zdrowi byli, i żeby wam się wszystko działo jak najlepiej. A teraz wy nam daje, dajcie szczodroki, żeby było to, to wszystko tak szczodrze. Życzenie i te szczodroki, te małe chlebki takie, które kobiety przygotowały. I bardzo właśnie te chlebki nam smakowały, bo nie tylko, nie tylko ci, co przychodzili obcy po te szczodroki, ale myśmy w domu tak samo te szczodroki jedli ze smakiem, bo to były takie chlebusie malutkie, specjalnie pieczone właśnie na Nowy Rok. Kiedy indziej w ciągu roku tego kobiety nie robiły, nie piekły, tylko właśnie na te szczodroki specjalne na Nowy Rok. To był taki zwyczaj po wsiach. Jeszcze może teraz gdzieś się tam zachował, bo te zwyczaje dawne takie miłe, szczere, proste były, ale już zanikają bardzo. I tak by trzeba było jeszcze właśnie podtrzymać te zwyczaje, e, szczególnie na, po wsiach dawnych. Po, a ja pamiętam właśnie to wszystko dlatego, że że mam bardzo dużo lat i dużo przeżyłam. No i pamiętam te szczodroki, nawet jaki to był smak. Jeszcze myśmy cebulkę w, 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 pieczoną ze skwarkami mieli, tośmy wkładali do środka tego szczodroka i takśmy smakowali. Bez popicia kompotu, bez niczego, tylko tak na sucho, takśmy się zajadali, bo nam bardzo właśnie te chlebki świeże smakowały.
Bóg zapłać za ten komentarz. Jeszcze w tym zestawie świątecznych życzeń mamy tutaj na Wielkanoc też życzenia w podobny sposób pani
Tak, tak. Na Wielkanoc
wspomina.
ofiarujmy chwałę w wierze przy wielkanocnej ofierze, gdy baranek owce zbawił, Chrystus grzesznym pokój sprawił. Zdrowych i pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei i miłości, ciepłego wiosennego nastroju oraz radości ze zmartwychwstania Pańskiego życzy, życzy każdy jeden. I teraz jeszcze następne co? Na
Wielkanocny pacierz.
Wielkanocny, tak, Wielkanocny.
Już, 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 już. Tu będzie. O, tu jest.
Aha, tu jest. Wielkanocny pacierz. Nie umiem być srebrnym aniołem, ani gorejącym krzakiem. Tyle zmartwychwstań przeżyłam, a serce mam byle jakie. Tyle procesji z dzwonami, tyle już alleluja, a moja świętość dziurawa na ćwiartce włoska się buja. Żeby choć Matka Boża przez chmur zabite wciąż deski uśmiech mi swój zesłała, jak ptaszka we mgle niebieskiej. I wiem, gdy łzę swoją trzymam, jak złoty kamyk z procy, zrozumie mnie mały baranek z najcichszej wielkiej nocy.
Kiedy więc świt, jak anioł nadzieję, na, nadzieją nam błyśnie, gdy serce biec nam każe wraz z Piotrem i Janem do grobu, gdzie Pan życia w szacie jak przebi śnieg. Niech pokój wszystkim będzie cichy jak baranek. To jest święta na, życzenia na, na święta Wielkanocne.
Jak? A jaką pieśń wielkanocną pani e, lubiała najbardziej śpiewać dotychczas?
Ano, Chrystus zmartwychwstan jest, nam na przykład dan jest, iż mamy z martwych powstać, z Panem Bogiem królować. Leżał trzy dni w grobie, dał Bóg przebyć sobie ręce i nogi obie dla zbawienia człowiecze Tobie. Alleluja.
Alleluja! Dziękujemy bardzo za tą pierwszą część e, prezentacji wierszy na święta, na święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc.